Cześć kochani, dzisiejszy vlog jest na Wasze życzenie, bo jedna z Was zaproponowała, abym pokazała swoją biżuterię, którą noszę na co dzień. Zapaliłam się do tego pomysłu i szybko zgasłam, bo okazało się, że nie mam za dużo takiej ciekawej biżuterii do pokazania. No jednak coś tam pozbierałam i Wam pokażę, co noszę. Jakim teamem, Karola, jesteś Ty? Jesteś team złoto-żółte, złoto-białe czy srebro?
Różnie. Dawniej byłam tylko srebro, teraz te złoto też noszę. I białe, żółte.
Okej, dobrze.
Takie lekko różowe też. To zależy. Dawniej byłam tylko i wyłącznie srebro, teraz noszę, mieszam.
Tak, bo teraz już można wszystko robić. Oczywiście mieszać też. Szczególnie widzę, że często się miesza żółte złoto z różowym złotem. Dlaczego by nie? Ja absolutnie nie jestem team srebro, nigdy nie byłam i nie będę. Jestem team żółte złoto, ale białe złoto też mi się podoba. Muszę przyznać. W każdym razie zacznę od tego, co noszę na co dzień. Na co dzień noszę obrączkę i pierścionek zaręczynowy. Noszę razem, lubię. Było to robione na zamówienie u kolegi mojego męża. <laughs> Taka historia była. Mąż zapytał w swojej rodzinie, jaki pierścionek zaręczynowy wręczyć Magdzie? Z jednym brylantem? Taki wiecie, klasyczny, z jednym brylantem czy z trzema? No to wszyscy powiedzieli, że wiadomo, że z trzema. <laughs> No i mam taki, widzicie, pierścionek z trzema brylantami. Fajny, bo jest płaski, nie zahacza mi o nic i fajnie się komponuje z moją kręcącą się obrączką.
Ja bym chciała taki z jednym. Z jednym.
Ty byś chciała z jednym, tak?
No, taki klasyczny.
No to mamy nadzieję, <laughs> że kiedyś taki Karola będziesz miała. Życzymy Ci tego w niedalekiej bądź dalszej przyszłości. Nie ma co się spieszyć.
Może być dalsze, nie ma się co spieszyć, tak.
Może być w dalszej. Dobrze. Kiedy mamy to już omówione, przejdźmy do moich uszu. Noszę tutaj dwa kolczyki. Jak miałam, nie wiem, 18 czy 19 lat, przekułam sobie drugą dziurkę zrobiłam. I noszę też takie małe brylantowe kolczyki, które dostałam też w prezencie od męża, chyba na gwiazdkę. Ale wcześniej bardzo dokładnie doprecyzowałam mu, że chcę po prostu taką kropeczkę do ucha małą i nic więcej. Bo jak mi mąż raz czy dwa kupił sam biżuterię, to musiałam ją wymieniać, więc doprecyzowałam, po prostu na co dzień noszę takie zwykłe, małe, szczególnie nosiłam je, zawsze je nosiłam jak Marcelek był mały i lubiał pociągnąć za ucho, więc wtedy coś wiszącego to nie. I jakoś tak się do nich przyzwyczaiłam, że bardzo je lubię. No dobrze, to przechodzimy do biżuterii. A, jeszcze na szyi mam taki pozłacany łańcuszek, który często widzicie, polskiej marki Oxmo, należącej do małżeństwa, które poznałam. Pozdrawiam serdecznie, bo też oglądają chyba moje vlogi. Oni mieszkają teraz na Costa del Sol.
Ale cały czas marka prężnie działa. Lubię, bo lubię w ogóle te takie delikatne łańcuszki, bo tak mam wrażenie, że nadają takiej kobiecości, dziewczęcości i pasują i wyższym dziewczynom, i niższym, i tęższym, i chudszym. Tak mam wrażenie, że ładnie to wygląda na szyi. Bardzo to lubię. Oxmo, polska marka. Dobrze, idziemy dalej. To, co noszę często i często pewnie widujecie w moich vlogach, to jest biżuteria włoska, marka Nomination, Italy się nazywa. I jest to taka kompatybilna i świetna biżuteria, którą można sobie zmniejszyć i zwiększyć, bo tutaj są takie specjalne zaczepy. I ja ją bardzo lubię, bo dlaczego? Ponieważ mam już, ojej, parę lat te bransoletki i one są niezniszczalne. Są po prostu w idealnym stanie, świetnie się noszą i mogą być całe srebrne, bądź pozłacane, bądź mieszane. Ja mam na przykład jedną z napisem Suzy, jedną z takim różowym kamyczkiem i taką, o, jeszcze inną. Widać dobrze, Karola?
Widać, to widać, tak.
O. Także to jest właśnie włoska marka Nomination. I jakoś tak one są bardzo lekkie, nic się z nimi nie dzieje i naprawdę bardzo, bardzo je lubię. Tą jedną się ciężko zdejmuje, tą z tymi tutaj ósemkami, bo jest troszkę mniejsza, ja ją specjalnie zmniejszyłam, powinnam powiększyć, a ta się zdejmuje bardzo prosto.
Bo chyba jest mniejsza, mam takie wrażenie.
Fajne, fajne, bo rzeczywiście na lata służą, niezniszczalne, nic się z nimi nie dzieje, cały czas kolor idealny. Dobrze, to jest to. Idziemy dalej. Idziemy dalej do biżuterii Magdy Polańskiej. To jest też taka moja znajoma, która projektuje biżuterię. I to jest jej słynna rozeta, którą często widujecie u mnie też, bo ja ją bardzo często noszę, bardzo ją lubię. Rozeta, która jak gdyby przykuwa wzrok i uważam, że w szafie powinno być jeden taki wisior fajny, długi, który właśnie jak stylizacja jest nudna, to można sobie coś takiego właśnie założyć i już coś się na tej szyi dzieje. Ja nie lubię jakichś cięższych historii, nie wiem, z bursztynem czy jakimiś takimi wielkimi kamieniami, ale coś takiego, co przykuwa wzrok, większych rozmiarów, jak najbardziej jest fajne. Mam od niej to i mam od niej jeszcze taką słodką bransoletkę z motylkiem, którą bardzo lubię. Taka zwykła, ale też bardzo fajnie wygląda na zdjęciach. Często na moim Instagramie, jak pokazuję, nie wiem, czy paznokcie, czy jakieś zdjęcia rąk, to często właśnie mam tę bransoletkę. To jest to. Idziemy dalej. Z bransoletek mam jeszcze taką z serduszkiem Michaela Korsa. Bardzo ją lubię. I drugą taką też Michaela Korsa, taką podwójną.
A to ja bardzo
Prawda? Często mówisz, a Suzy, załóż ją. Bardzo lubię. A jak już jesteśmy przy Michaelu Korsie, to moje dwa zegarki Michaela Korsa. Ja nie lubię, jak wiecie, torebek Michaela Korsa. Uważam, że są oklepane i jest ich za dużo i ta jakość nie jest idealna. Nie mówię o wszystkich, nie generalizuję, ale nie jestem jak gdyby ich największą fanką. Natomiast buty, tak, zegarki jak najbardziej też. Ten zegarek to jest model MK 5055, 5055. Dostałam też w prezencie od męża. Lubię, noszę, a drugi mam taki bardziej wakacyjny, biało-złoty. Jego noszę właśnie do jasnych stylizacji, najczęściej latem. Fajne są te zegarki, trochę ciężkie rzeczywiście, czuję się, jak się ma na ręku, ale wyglądają fajnie. Tak, Karola, czy nie?
Mhm, pokaż, mogę zobaczyć?
Zobacz sobie, przymierz. Jak już jesteśmy przy zegarkach, <laughs> to mój najdroższy zegarek to jest zegarek marki Rado, który miał być niezniszczalny, bo jest wykonany ze specjalnego chyba jakiegoś kwarcu, który no nic się nie może z nim zadziać. No i niestety, rzeczywiście bardzo długo się z nim nic nie działo i był no super się go nosiło i rzeczywiście fajnie wygląda na ręku, łatwo się go zapina, bez dwóch zdań, ale słuchajcie, wydarzyła się taka rzecz, że coś nie mogę zapiąć teraz, bo już dawno leżał. A wydarzyła się taka rzecz, o dobrze, udaje się, <laughs> że jednak ten kwarc, który ma nie pęknąć i nie może się nic zdarzyć, no jednak tutaj coś pękło na kopercie. No i odkąd mam to pęknięcie, już go nie noszę. Już po prostu leży sobie taki biedny w domu. No ale jest też fajny, prawda, Karola? Fajnie wygląda?
Ja nie lubię takich zegarków.
Nie lubisz takich zegarków?
Nie, ja lubię takie duże.
Duże, tak?
No.
On fajnie wyglądał właśnie jak go nosiłam razem w towarzystwie innej, w towarzystwie innej jakiejś bransoletki. No teraz, ponieważ pękł, już go nie noszę. Leży sobie i czeka nie wiadomo na co. Dobra, idziemy dalej. Kolczyki bardzo podobają mi się u dziewczyn z długimi włosami, takimi jak ja, duże koła w uszach. Karola, a tobie? Lubisz kółka?
Znaczy, ja osobiście nie lubię dużych kolczyków, bo mi nie pasują, ale ciebie lubię w takich kolczykach.
No właśnie, ja lubię nawet jeszcze większe niż te. Lubię, kiedy włosy są rozpuszczone i gdzieś tam po prostu coś połyskuje, prawda, w tle, <laughs> że jest jakiś błysk, coś się dzieje.
Mhm.
Nie lubię Nie podobają mi się dziewczyny w krótkich włosach i z wielkimi kołami, ani właśnie gdzie te włosy są spięte i te wielkie koła. Jakoś tak to nie jest mój styl.
Albo takie wielkie koła zatrzymujące się na ramionach.
<laughs> Na ramionach takie wielkie, to aż tak wielkie nie. Ja lubię, kiedy włosy są rozpuszczone i tutaj coś ładnie, coś takiego delikatnie połyskuje. To jest fajne. Mam też, dostałam od mamy perły. Takie, proszę Was, ale noszę je rzadko. Nie wiem, mam wrażenie, że perły <laughs> postarzają. Z perłami to jest też tak, że ładnie wyglądają takie malutkie w uchu jak te. Większe to trzeba już uważać, aczkolwiek no jest coś uroczego w perłach też jak najbardziej. Marzy mi się taki prawdziwy, perłowy, cieniutki taki naszyjnik, ale to też tak sobie myślę, że w razie czego mam jeszcze na to czas. Prawda, Karola? Dobra, okej, mamy to. A i jeszcze bransoletki <laughs> z kamieniami Swarovskiego, które dostałam, słuchajcie, od byłego narzeczonego, byłego chłopaka Węgra. Takie, widzicie, ładne, ale też ich już nie noszę, bo wydaje mi się, rzadko, rzadko kiedy, bo wydaje mi się, że za dużo jest bling bling. Prawda, Karola? A Ty lubisz bling bling?
Nie.
Nie? Lubisz mniej niż więcej? No niby taka zwykła, ale no rzadko ją już noszę. Czasami gdzieś na wieczór, na kolację. Okej, dobrze, to tyle, jeśli chodzi o moją biżuterię. Skromnie jakoś tak wyszło. Mam oczywiście więcej takiej biżuterii zwykłej. Może kiedyś też ją zbiorę i pokażę. Tak jakby ta była niezwykła. <laughs> To też jest zwykła. Kochani, jak się podobało, to bardzo proszę kciuk w górę. Dziękuję za dziś. Subskrybujcie i pa!